And cut him off at the market. He can't get through the rail station without the key. This one is resourceful. He'll find a way.
Na jakimś kluczu coś mówili. The way to the that space is through the central Ratchet Rail Station. The door to the station is kept locked. Dobra, jakoś ten klucz znajdziemy, nie? A co jeszcze? A tak jak patrzę z góry na to miasto, nie? To skoro ta dzielnica jest zatopiona, tak? Zobaczcie, ile to jest terenu. To jest całkiem sporo tego. To jest jakiś pałac w ogóle? Nie wiem, co to jest za budynek. Jak wygląda jak jakiejś administracji rządowej. To jest bardzo duża, duża część miasta i w ogóle jak duże jest to całe miasto. Ten Dunwall. Dobra, mam. Zaraz, czy ktoś pilnuje w ogóle tego miejsca? Find a way inside the refinery. Recover your gear. Ja nikogo nie widzę. Czyby sobie poszli? Tak po prostu? Takie z nich frajery? Nikt nie pilnuje? O, do czego to jest? Backup power. To chyba do mostu. Wow, ile fantów! Wow. To książka jakaś? Niech będzie, przeczytam. Pozbieram. A co mi tam? Notka jakaś? Spoko. A! Tutaj też spotykamy naszego starego znajomego. Nie wiem, czy go poznacie w tej chwili, bo się trochę zmienił od ostatniego czasu, kiedy go widzieliśmy. Zapomniałem wam powiedzieć, ale się trochę zdziwicie. I jakby to powiedzieć, to nada trochę mrocznego tonu grze. Że niby nie zabijamy nikogo, wyeliminujemy ich pokojowo, ale tak naprawdę to, co się dzieje z tymi osobami, które były naszym celem, to wcale nie jest lepszy los niż śmierć. Naprawdę. Czasami tak jest. Dobra, tu jest zbiornik z olejem. Ten jest pusty. Dobra. Chwila. Te są puste. Ja go muszę napełnić i wrzucić tutaj do zasilania.
Dobra, mamy przejście na dół. Tylko, żeby nie było tak prosto, to są tutaj zarażeni. Niestety. O właśnie, nawet kilku chodzi. Jest jeden na dole. Jeden gdzieś był tutaj. O właśnie, tu jest drugi. Dobrze by było, jakbym ich Nie, tego nie załatwię. Chyba że dałoby się z tej strony jakoś od rur podejść? Nie, nie da się. Naokoło też się nie da. Tego ziomka na razie nie ruszę. Ojej, wybaczcie, trochę zmęczony jestem. Nie dam rady tego ruszyć. No mówię. Chyba że spróbuję od strony rur go zajść. Żeby się dało. Wątpię, ale... Dokładnie. Nie da rady, nie ma takiej opcji nawet. Przynajmniej minąłem go w dość bezpieczny sposób. Spokój. Spokój. Patrzę, czy ktoś się nie spina do mnie czasem po tych schodach. Cicho. Cicho, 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 cicho. Gdzie on jest? No, jeszcze kawałek. Nie widzę cię. Jesteś. Czy jesteś sam? Nie wiem, poznajecie go? Strój może poznajecie, może kojarzycie. Sam początek gry podpowiadam. Ja widzę tylko jedną postać. Czy to jest wszystko? Dobra, tędy. Muszę uważaj, bo mam takie dziwne wrażenie, że tu jest jeszcze drugi zarażony. Lepiej wolę się upewnić. Dobra, on sobie łazi w kółko, niech sobie łazi na razie. Ja bo tam na razie nic nie będę robił, póki... Chyba jest ok, możemy przystąpić do eliminacji. Dobra, siemano. Mam cię. Ale szybkie duszenie jest naprawdę. Wow. Wow, ta szybkość. Nieźle. Podoba mi się. Dobra, rzucę go tutaj i zobaczycie, kto to jest. Patrzcie. Czy poznajecie tego ziomka? Tego łysola. Poznajecie go? Czy nie za bardzo? Trochę w ciemnym miejscu leży. Zaraz go źle go rzuciłem, bo po twarzy go można poznać. Na przykład tu jakbym go rzucił. Dobra. Patrzcie, to jest ten sam ziomek, którego w praktycznie pierwszej misji napiętnowałem tym znakiem. To jest ten overseer były. I on skończył tutaj jako zarażony na samym dnie rafinerii. Tak więc widzicie, to, że tutaj nie zabijam tych gości, wcale nie oznacza, że oni swoje życie jakby Znaczy, że to, co się stanie po misji mojej, w której oni uczestniczyli, że to będzie dla nich lepsze życie. Ten Overseer właśnie został tutaj skazany i on tutaj umrze tak naprawdę przez tę chorobę. Kogo my tam mamy jeszcze? Bracia tego pana arystokraty, tego pociągającego z piersiówki, zostali wysłani przez Slackjawa na jakieś tam roboty w kopalni. Tamta kościówa z balu Boylów została gdzieś tam za granicę wyjechały z nią ten koleś i nieznajomy mówił, że ona będzie żyła w ubóstwie do końca życia. Znaczy w ubóstwie nawet może i będzie mniej więcej zmagała się z głodem czy coś w tym stylu. Dobra, przynajmniej odzyskałem moje fanty, to dobrze. Teraz możemy się trochę pobawić. I mam łatwiej na pewno. I ci, którzy chcieliby dodatkowego wyzwania, bo wiem, że część z was na pewno jest tak hardkorowa jak ja, albo nawet jeszcze lepiej. Jakaś notka? O! Klątwa Campbella. To jest raczej ostatni list pożegnalny Campbella, zanim przemienił się w tego zarażonego. No. Jego spowiedź, można powiedzieć. Przeklina mnie. Corvo. Okej. Cóż, niestety, to nie moja wina była. Czekajcie, jeszcze sprawdzimy tutaj, czy nie ma czasem zarażonego po drodze. Słyszę kogoś. I gdzieś tu jest. Nade mną? Dobra, nieważne, jeżeli się uda. O, czy mam max? Żeby nie utrudniać sobie zadania, to może pójdę tędy? Uuu, to nie będzie wcale takie proste. To nie będzie takie proste. Nie wiem, czy nie lepiej górą by było wyjść. Mogę tu stanąć? Mogę. A tędy, ale czy tam się tepnę? No nie wiem. Ha.
Dobra, próbujemy. Dobra. Teraz tam. No, strzelił, spływam. I teraz to się robiło coś takiego. Tepowało się stąd tu, jak najdalej w zasadzie. Ups. Tak, żeby można było się zatrzymać. Że to trochę głupie. Kurczę. Albo na dwa tepy to można zrobić. Ewentualnie robiło się coś takiego. Z tego się tepowało. Tu nie przejdę, bo tu zaraz jest drugi. Spróbuję na dwa tepy zrobić to może. O, mam. A! Kurczę, byłem już. Już siedziałem na tym. Już siedziałem na tym. Chyba się nie uda. Ej, tu jeszcze jest możliwość. Czekajcie. Trzeba by było coś takiego. Na górę. Aż. Ach. Wejdę tu na górę? Nie da się. Z tej strony się nie da. Tak też by się dało. O, mam. Mam. Dobra. Jestem bezpieczny. Ups. Nie, nie, do góry już nie umiem strzelać. Dobra. <laughs> Wow! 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 Umie! Muszę się stąd zbierać. Szybciej! Nie mam całego dnia. Kurczę, to namierzanie. Jezu. Jest tak dobre i jednocześnie tak pochrzanione. A może tam? Nie sięgnę. Tam? Też nie sięgnę. Chcę... O, właśnie tak. O to mi chodziło, o to mi chodziło, dobra. Okej. Tak jak spadnę, to będzie śmiech na sali. Mogę gdzieś indziej się jeszcze zaczepić? Ej, tu coś było. Okej, jestem. Fuuu, udało się. O, było blisko. Dobra. Teraz tylko trzeba gdzieś się do tej bazy przedostać. No jest druga część mojego zadania. No, schodzi się trochę. Prawie godzinę z samym odebraniem ekwipunku.
To jest baza pana Doda. <laughs> Pan Dod, dobra nazwa. Dauda, Doda. Jak go zwał, tak zwał. Jest ich szefem. Okej. Wygląda na to, że mamy teren czysty, tylko że strasznie zabezpieczony jest. A to jest ten. Te overseery, tak? Nie, jak to? Jak oni się nazywali? Ta straż miejska tak zwana. Mam maksa eliksirów? Dobra, idziemy. Nie wiem, czy to nie będzie trudniejsze wejście, bo tutaj może mogą być jakieś pułapki albo coś w tym stylu. A, dobra, już wiem, gdzie jestem. Okej, już wiem, gdzie trafiłem. Ja zrobiłem po prostu kółko. Cofnąłem się do tego pierwszej strefy. Okej, czyli wyjście i wejście jest tylko jedno. Pistolet? Po co mi pistolet? Ja nie używam takich amatorskich zabaweczek. Ej! What the hell? Na dole jest, dobra. Uff. A już myślałem. Gdzieś tam gdzieś z drugiej strony na pewno jest strażnik. Oni tam gdzieś są. Dobra, otwieram. Nie. Nie chowaj broni. Nauczysz się nie chować broni zaraz. Dobra, teraz uwaga. Żebym się nie zaskoczył. O właśnie, o to mi chodziło. <laughs> Od razu wyłażę, a ziomek pilnuje przejścia. Na szczęście nie na długo. O, idzie w moją stronę. Tak się będzie zastanawiał, co tu się stało. Gdzie? Nic nie widziałeś. Nic nie widziałeś. Tak jest. Ale dla pewności to... O, i mam klucz od razu. <laughs> Nie, tam nikt się nie przedostanie, bo tam klucz jest potrzebny. Takiego wała, każdy nosił klucz ze sobą. Dobra, wiecie co zaraz zrobię? Kurczę, powinienem przed tym quick save'em zrobić save. No właśnie, źle to zrobiłem. Jak zrobię teraz quick save, to może być, że alarm będzie. Nie, chyba raczej nie powinno być. To nie powinno być liczone jako alarm. Dobra, zaryzykujemy, najwyżej będę misję powtarzał. Dobra. Może na dzisiaj to tylko zrobimy, że do bazy wejdę do środka. Później przerwę na razie nagrywanie.
Okej. Uwaga na patrolujących ziomali. Bo oni lubią sobie po dachach łazić. Z drugiej strony dość prosto jest chyba się tam dostać, wiecie? Baza jest tam, wyjście jest gdzieś tam, gdzie chyba ten szperacz jest. O, jeden zeskoczył. Uwaga. Patrzy sobie na dół i nic nie widzi. Halo? Może ci pomacham. Hej! Halo? Nie widzisz mnie. Piękny człowieku. Bo tu będzie dobre miejsce. Idealne nawet. O, o! <laughs> Jak zobaczył. <laughs> Co to było? Ja ich chwaliłem tak bardzo. No, to, że są wyżej, na wyżej położonych punktach, to znaczy, że mają lepszy zasięg widzenia i tak dalej. Więcej rzeczy mogą zobaczyć. A oni tak naprawdę nie są tacy sprytni. Pierwszy raz grając mogą przerazić. Wyglądają na to, że mają dość duży zasięg widzenia, ale to tylko takie, wiecie, takie odczucie tylko. Mogą stanowić problem w walce, jeżeli by się teleportowali. Zresztą powiem tak szczerze, z ręką na sercu, ja w tej grze ani razu nie walczyłem. <laughs> Przeszedłem ją 3 razy i ani razu nie walczyłem. Może dlatego, że quick save stosowałem. Ech, coś mi się wydaje, że trzeba będzie się cofnąć na razie, co? Czy może wyżej? Przejdę? Chyba raczej nie da rady. Ziomek, nie chcesz do mnie? Jak to mawiają, że góra nie mogła do Mahometa, to Mahomet przyszedł do góry. Więc ja tak zrobię, bo widzę, że tobie się nie chce ruszyć chyba za bardzo z tego miejsca. A przeszkadzasz mi, oj, oj, bardzo mi przeszkadzasz. O, ale cię przydusiłem, o! Przeszkadzałeś mi, ziomek, wiesz? Teraz będziesz sobie leżał. Śpi. O, schyl się. I tak, teraz z tego co pamiętam, na tym dachu na pewno ktoś się pojawiał. I możliwe, że na tym nie jestem do końca pewien.
Tam sięgnę? Nie. A szkoda. Jestem zresztą za cicho? Nie, dobrze. Teraz nie mam problemu. Nie wiem, co się dzieje po prostu. Czasami odpalam. Odpalam ten program do nagrywania. Ja nagrywam Audacity. Darmowy program do nagrywania dźwięku z mikrofonu. Bardzo fajny, polecam. Jest dużo funkcji. Odpalam i po prostu czasami jest tak, że słychać mnie o połowę ciszej niż powinienem. A mówiłem, że tam ktoś jest? I jest. I najprostszą radą jest po prostu odłączyć kabel od mikrofonu i włączyć go z powrotem. Nie wiem, co jest tego przyczyną. Może macie jakieś pomysły. Czy są tu jakieś runy albo coś w tym stylu? Nie, nie ma. No i bardzo dobrze. Co to jest w ogóle? Obraz Sokolowa? Nie. Mapa jakaś kolejna. Śmiałbym się, jakby obraz leżał w takim miejscu. Monetka. O mój Boże, oni są tacy głupi, że zostawili klucz nawet tutaj? <laughs> Ja całą kolekcję kluczy ich pozbieram po drodze. Można go chyba uśpić, tego zioma, nie? Ale tak powiedzmy sobie szczerze, po co to robić, kiedy można sobie urozmaicić rozgrywkę. <laughs> I go przydusić. Kolejnego. Ja swoich asasynów dojdzie, to ja wiesz co robię. Pośmiewisko. <laughs> O, tam sobie jeden wypoczywa. Ten zaraz będzie na dachu też wypoczywał. Nie wiem, czy na dole jest dwóch patrolujących. Jak jest tylko jeden, to jego też mogę sobie uśpić. A nie wiem, gdzie tamten patrzy na ścianę. Co on tam widzi? Jest taki bałwan jest z niego. Przejdę? Oj, chyba pan ścienny trochę głupi jest. O, nie, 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 odwróćmy się. Teraz patrzy się w stronę ściany. Co on tam widzi w ogóle? To jest moje pytanie. Quiz na dzisiaj. W tym odcinku. Na co się patrzy ten facet? Co on tam widzi? Dlaczego on się tam patrzy? To jest zagadka na dzisiaj. Niech ktoś mi pomoże ją rozwiązać, bo ja nie wiem. Do wygrania talon na balon. Dobra, mój... Wow! Ten był pułapką? Spryciarz. On cały czas udawał, że jest takim frajerem. Łes. Już drugi raz. Coś się złego dzieje ze mną. Może spróbuję się po prostu przekraść. Ale dałoby radę? Tamten z góry mi może zobaczyć. To jest właśnie problem.
Dobra, ty, patrzajku. Jakim cudem mnie usłyszał? Muszę coś zobaczyć. A teraz jakim cudem mnie nie usłyszał? Nie wiem, ale mam chyba czwarty klucz do kolekcji już? Coś się zabawni. O, teraz jak się cieszy. La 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 la. O, przestał. Przestał, tak się fajnie cieszył, dobra. Z tego, co mi się wydaje, to jedyne, co mi zostało, to lecieć na chama do drzwi. Tylko muszę poczekać, aż ten koleś się odkręci. No, czekam na ciebie. Chociaż mogę go uśpić. To nie jest lepszy pomysł? To nie te. To te były. Nie. Kurczę, które to były usypiające? 4 tylko mam. O nie, to trzeba oszczędzać. Zatem to i naprawy przypisać. O właśnie. Trzeba oszczędzać. 4 to jest mało. Naprawdę. Przyda mi się to może w bardziej krytycznym momencie. Muszę być cierpliwym i poczekać, aż ten ziomek odgłupieje i sobie pójdzie w drugą stronę. A ten ziomek, którego teraz ogłuszyłem, to jest niezła zagadka. Na co on się patrzył w ogóle? Na ścianę? Co on tam widział na tej ścianie? No patrzcie. Nie dość, że nie ma okna, bo okno było po prawej. Po lewej było zamurowane. Na ścianę się gapił, no jak nic. Więc rusz się, błagam, nie chcę cię usypiać. Co on tam widzi, no? Co ty tam widzisz? Gołe kobiety? Co tak się tam patrzy? Przecież tam nie ma drzwi nawet, żeby ktoś przyszedł. O Jezus. Te ziomki mnie teraz naprawdę jakoś wkurzają. Tamten się jakoś dziwnie obejrzał, ten znowu nie chce się odkręcić. Przydałbyś się, gdy ten... Przydałby się, żebyś się odkręcił. Dobra. Tak? Tak się bawisz? Dobra. To ja idę do ciebie. I skończy się miły dębalak. Ups, sorry. Mój błąd. Nie chciałeś? Dobra. On się na plakaty chyba patrzył. A tu przejście jakieś jest. No dobra, zwracam honor. Tu ktoś mógł przyjść. Tak. Rzeczywiście, mógł. To zwracam honor. Myślałem, że on się nie wiadomo na co patrzy. O, skubaniec bałwan jeden. No i tego musiałem wyeliminować. Dobra, jestem już w ich chyba siedzibie, tak? Prawie w siedzibie. I chyba nie wiem, czy nie będę sobie przerwę robił. 5 kluczami, no nie dziwne, żebym tego nie otworzył. Idziemy.